Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Dzisiaj temat przekształcenia jednoosobowej działalności w spółkę z o o, dlatego że bardzo wielu z Was wpada na taki pomysł, że musi robić tak zwane klasyczne przekształcenia, a jest kilka innych prostszych możliwości. Natomiast mimo wszystko od tego klasycznego przekształcenia zacznijmy. Z niego korzysta się wtedy, jeżeli macie linie kredytowe, dotacje, kredyty, których na dany moment nie możecie przenieść, cesjować i są Wam absolutnie potrzebne. W związku z tym jedyną możliwością zamiany jest rzeczywiste przekształcenie. Taki proces trwa w Polsce mniej więcej rok. Wymaga kilku wizyt u notariusza w sądzie, planu przekształcenia, zrobienia bilansu podsumowującego działalność gospodarczą. Co najważniejsze, taki bilans musi potwierdzić biegły rewident. Więc jest to proces dosyć skomplikowany, dosyć kosztowny, bo raczej poniżej dziesięciu do piętnastu tysięcy będzie Wam bardzo ciężko zejść. Koszt jest tym wyższy, im macie większe obroty w firmie, więc to nie jest tak, że to zawsze tyle wynosi. A druga sprawa jest taka, że dzięki takiemu przekształceniu data założenia Waszej firmy zostaje taka sama, więc jakby pamiętacie historię, przenosicie wszystkie zobowiązania, przenosicie wszystkie umowy, więc jakby wszystko dzieje się w ciągłości, nic nie trzeba przerywać, podpisywać. Jest to pewna korzyść, natomiast oczywiście sprawa formalizmów i kosztów bardzo często prowadzi do tego, że zastanawiamy się, czy na pewno tak trzeba. Innym sposobem jest sprzedaż wartości zorganizowanej przedsiębiorstwa. Oznacza to, że zakładacie spółkę z o o, nową, świeżutką spółkę i wyceniacie, ile jest warta wasza działalność gospodarcza. Sprzedajecie to na umowie kupna-sprzedaży. Oczywiście po stronie spółki pojawia się nabycie najczęściej środka trwałego, po stronie działalności gospodarczej pojawia się przychód i trzeba od tego zapłacić podatek. Ale jest to po prostu umowa kupna-sprzedaży pomiędzy dwoma firmami. Kolejna rzecz to jest wniesienie aportem firmy do spółki z o o. To oznacza, że w momencie, kiedy ją zakładacie, pojawia się możliwość wniesienia czegoś aportem i aportem wnosicie waszą działalność gospodarczą. Tutaj jest wiele wątpliwości interpretacji, jeżeli chodzi o rozliczenia podatkowe, więc to jest moment, kiedy bardzo mocno trzeba zastanowić się, w którym miejscu kto ma zapłacić jaki podatek. Taki, taki aport możecie wnieść w momencie, kiedy tą spółkę zakładacie, albo zrobić to jako dokapitalizowanie spółki, więc można to zrobić również później. No i czwarta, najprostsza opcja, natomiast oczywiście mająca również wiele minusów, to jest po prostu założenie spółki, zamknięcie działalności. Ja zawsze mówię klientom, że jeżeli na przykład mamy marzec i chcecie zacząć na spółce z o o pracować, to ustawcie sobie datę zero pierwszy kwiecień.
Załóżcie sobie spółkę, ta spółka prawdopodobnie będzie założona wcześniej, nie wiem, dwudziestego marca na przykład, i mamy dziesięć dni na to, żeby wszystkie umowy scesjować pomiędzy działalnością a spółką. Pamiętajcie, że umowę możecie zawrzeć dwudziestego pierwszego marca z datą wejścia w życie od pierwszego kwietnia. Tak można scesjować wszystkie umowy. Dzięki temu ostatniego marca zamykacie bądź zawieszacie działalność gospodarczą i od pierwszego kwietnia działacie już na spółce z o o z wszystkimi przeniesionymi, potrzebnymi Wam umowami, towarami, e, usługami. Jest to najprostsza opcja, natomiast e, ma taką wadę, że spółka z o o dla banków jest absolutnie świeżym, nowym podmiotem, nie zatrzymujecie historii i na pewno nie jest to dobre rozwiązanie dla firm, które e, korzystają na przykład z przetargów, gdzie historia przedsiębiorstwa jest niezwykle ważna.